Siemka, z tej strony Mateusz z kanału Lekko i Przyjemnie. Odezwał się do mnie Kacper z prośbą o pomoc przy zakupie roweru. Jego budżet to 2400 zł. Podesłał mi nawet swoją propozycję używanego roweru. Za chwilę Wam go pokażę. A później pokażę inny rower w podobnych pieniądzach. Lecimy z tematem. Jeśli potrzebujecie pomocy przy kupnie roweru, albo macie już upatrzony i się zastanawiacie, czy to dobry wybór, napiszcie do mnie na adres w opisie. Postaram się pomóc.
Zobaczmy, jaki rower przysłał nam Kacper. Kacper poprosił mnie o wydanie opinii na temat tego roweru. Zobaczmy, co on ma. Szosa. Uważam, że to są najlepsze rowery w ogóle ever, ale okej, każdy może lubi coś innego, w porządku, nie ma problemu. Więc tak, już widzę, że ma hamulce szczękowe zamiast tarcz. Ja nie wiem, po co komu te tarcze, naprawdę. Chyba że ktoś by jeździł po Alpach 100 na godzinę, no to może to miałoby jakiś sens, ale jeżeli ktoś jeździ po Mazowszu, nie wiem, po Krakowie, to to w ogóle nie ma racji bytu. Dobra, Campagnolo. Słuchajcie, dziewiątka. Zajebiście, naprawdę rewelacja. Też mam szosę na sprzęcie Campagnolo. Powiem wam, że to jest sprzęt nie do zdarcia, naprawdę. Jeżdżę na takim rowerze 10 lat i nic praktycznie przy nim nie robiłem. Nic, kompletnie nic, nie? No może tam ze 2 czy 3 razy podkręciłem śrubę od przrzutki tylnej i tyle. Z przodu nic kompletnie nie robiłem. A naprawdę zrobiłem 10 tysięcy kilometrów. Rewelacja. A, właśnie, i widzę, że jest 9 biegów. Fajnie, fajnie. Ogólnie najważniejsze jest, żeby rower miał co najmniej 8 biegów. Jeżeli ma 8 lub 9, to jest super. No dziesiątki też to spoko. Tak samo jedenastki. Tylko że no są droższe, tak? Są droższe części i w ogóle. Ale jak ktoś się czuje na siłach, to czemu nie? No ja nie szedłbym na pewno w dwunastkę, bo tam już jest zupełnie inna konstrukcja koła, piasty i ramy i wszystkiego i to jest masakra, nie? A poza tym to jest bardzo, bardzo drogie. Tak, no, nawet może być 3-4 razy droższe od takiej dziewiątki, powiedzmy, czy tam dziesiątki, taka dwunastka, więc to ja uważam, że to się w ogóle nie opłaca. Korba trzyrzędowa, no czemu nie, no ja mam w sumie dwójkę, ale tam jak ktoś bardzo chce. No kiedyś słyszałem, że to ponoć tam coś gorzej wchodzi, ale nie wiem, na ile to jest prawda, nigdy nie jeździ na takiej trójce. Ja myślę, że zresztą można wymienić sobie tą korbę, to nie ma problemu. Tylna naprzutka też Campagnolo. No widzę tutaj po kasecie, że wygląda w miarę przyzwoicie, no nie wiem, może być jakieś jeszcze inne zdjęcie. No, nie, nie będzie. Wygląda, no łańcuch wygląda całkiem zdrowo. Pewnie kaseta też. Póki co to zauważyłem, że jedyną wadą tego roweru to jest to, że ma zaginane szprychy w tym miejscu. To jest najsłabszy punkt takiej szprychy, to zagięcie. I zawsze jak szprycha pęka, to zawsze w tym miejscu. No najlepsze są te koła z prostymi szprychami, na przykład Fulcrum piątki, Racing 5. Najlepsze są zawsze koła ze szprychami prostymi, to jest w ogóle... Ale mówię, to nie jest aż takie super ważne, to zawsze można wymienić te koła, jak się tam znudzą, czy tam popsują. Także jest okej, nie? Ma też, widzę, że płaskie szprychy, no okej, no taki bajer, ale no i tak szkoda, że nie ma prostych szprych, ale mówię, może w tej cenie może byłoby ciężko coś dostać, no ciężko powiedzieć. No cóż, Tak jak się spodziewałem, z przodu też są szprychy zaginane. No cóż, jak człowiek złapie bakcyla, można wymienić to na proste szprychy. I tak jak już mówiłem wcześniej, zajebiste, najlepsze na świecie klocki, przepraszam, hamulce szczękowe, bezawaryjne, nawet nie trzeba klocków wymieniać, naprawdę. Ja już tyle lat jeżdżę i <laughs> ani razu jeszcze, a kupiłem używany rower i ani razu jeszcze nie wymieniałem klocków. Okej, no może po Alpach nie jeździłem, ale mimo wszystko to jest szok. 1900 zł, bardzo dobra cena. No teraz niestety, ja kiedyś swoją pierwszą szosę kupiłem, oczywiście ona była trochę gorsza od tego, bo to był taki podstawowy cross. On tam miał chyba Sorę taką ośmiobiegową jeszcze. No i on kosztował 1300 zł, ale to było, o Jezus Maria, to było już naprawdę ponad 10 lat temu. No teraz niestety inflacja jest taka, że szok, że <laughs> takich cen to raczej już nie ma. No, ale za taki używany rower tej klasy 1900 zł uważam, że to jest warte swojej ceny. Ale dobra, zobaczmy, co tu jest. Rozmiar 56. No to już jest taka troszkę wyższa osoba. Oczywiście jak najbardziej. Rower malowany proszkowo, rama. No ciekawe, ciekawe. Powiem szczerze, że nie bardzo wiem, po co coś takiego robić, szczególnie aluminiowe rowery. No ja te rowery, które ja kupiłem używane, to w sumie nie wiem tak naprawdę, co się działo z nimi, więc kto wie, może też je poprzedni właściciel pomalował, tylko się nie pochwalił tym. No okej. No tutaj mówi, że on tu wymieniał to, tamto i tak dalej. Ovanto, super. Karbonowy widelec. No i na tym osprzęcie Campagnolo. No i to jest fajne. Naprawdę, mówię wam, ten Campagnolo to jest po prostu... Faktem jest, że rowery szosowe tak się troszeczkę mniej zużywają, bo tam nie ma takich szarpnięć jak na góralach, ale mimo wszystko naprawdę jest to sprzęt nie do zajebania, tak wam powiem szczerze, nie? Także polecam z czystym sumieniem Campagnolo. No ja mam Campagnolo Rekord, no ale ten Xenon też myślę, że byłby w porządku. Tak mi się wydaje. No cóż, rower 9 kg waga. No jak na szosę to powiedzmy, że jest ok, tam szału nie ma, ale może być. Tyle. Super feature to jest taki, że ma dwa koszyki na bidon. Ja zawsze powtarzam, że woda czy tam jakieś inne płyny to jest najważniejsza rzecz na rowerze, naprawdę. Robię 100 km i tak rozmawiam z ludźmi i tak się dziwią, że o kurczę, aż tyle i tak dalej. I mówią, że na przykład przyjechali, nie wiem, dajmy na to 20 km i byli mega wypompowani, nie? No to się zawsze pytam wtedy, a ile wypili wody? No oni mówią, że nic, a no to właśnie, dlatego byli wypompowani, no bo po prostu bez wody to po prostu się nie da jeździć, tak? No bo jak tam się jedzie, powiedzmy na taką mini wycieczkę 20 km, no to 10 w tą, 10 z powrotem. No wiadomo, że tam gdzieś na miejscu człowiek się zatrzyma, postoi chwilę, no to i co? I czas leci, a to ciągle trzeba pić, to uzupełniać tą wodę, no szczególnie jak jest w ogóle ciepło, nie? To już jest w ogóle must be.
Ale jak jest chłodniej, to też trzeba pić, no niestety. No, woda, woda, jeszcze raz woda. No i tu widzę, że są dwa miejsca na bidony. No są czasem rowery nawet na trzy koszyki, to już jest w ogóle rewelacja. Chociaż też ostatnio widziałem, można kupić taki adapter, żeby sobie zaczepić bidon na sztyce, więc też można jakoś to wyjść z tego. No ale ważne, że są dwa koszyki, jest git. No, także tyle.
Dla porównania pokażę Wam teraz inny sprzęt w podobnych pieniądzach, tylko że nowy. Zobaczmy, co my tu mamy. Więc tak, no takie opony, no takie bardziej turystyczne, no w porządku, tam nie ma problemu. Mogły być i takie. No ja osobiście preferuję gładsze opony, bo to naprawdę można bez problemu też na nich przejechać po jakimś tam piasku, czy tam szutrze. Ale okej, no już tam nie wnikam, nie? No, pewnie one są takie drutowe, ale i przez to będą trochę cięższe, ale w porządku. No dobra, tu widzę, że hamulce tak jak powinny być, to jest plus, na pewno niewątpliwie. No, tu jest taki dodatek, że można ewentualnie zainstalować bagażnik, no też w porządku, też fajnie. Jakieś tam pedały plastikowe, niespecjalne. O, i widzicie, to jest największa wada tego roweru, to, że nie ma klamkomanetek, tylko ma taką wajchę, czyli żeby zmienić bieg, to trzeba zdjąć rękę z kierownicy, to jest mega, mega słabe, mega niewygodne i tak bym powiedział, że nawet trochę niebezpieczne, nie? Chociaż może bez przesada, ale jest to mega niewygodne, nieergonomiczne i tak dalej. No na pocieszenie ma stery 1,8 cala, ale z tego co pamiętam, tamten rower też miał, więc w porządku. Idziemy dalej. No najbardziej badziewna przerzutka jaka może być. Tylko to też mówię, no przerzutki same nie jadą, tak? No ale tam no było Campagnolo, to w ogóle to jest po prostu dzień do nocy, tak? Ten Tourney, a te Campagnolo. No, tu widziałem w opisie, że jest 7 biegów. No właśnie, bo to trzeba uważać, że bo musi być zazwyczaj, to jest tak, że przy 7 biegach to jest jeszcze wolnobieg, tak? A dużo, dużo lepiej jest mieć kasetę niż wolnobieg. No to wygląda, jakby to była kaseta, ale no są też takie kasety siedmiobiegowe, no ale no ciężko powiedzieć, co to jest. Pewnie kaseta, nie? No także spoko. No i tu widać, że też są szprychy ten, wyginane przy końcu, więc to jest ta sama bajera co tam. No tak, no wydaje się, że to jest kaseta, nie? Więc spoko, jeżeli to jest kaseta, to jest w porządku, jeżeli nie, no to nie. No i tu jakiś tam jeden bieg, no nie, niech będzie, w porządku. Zobaczmy, co jest w opisie. A, no i widzę, że są też dwa miejsca, są miejsca na dwa bidony, to jest oczywiście duży plus. I co to jest w opisie? Opis produktu. O, zobaczcie, waga ramy 1800 gramów, a tam to była, sama rama była 1100 chyba z tego co pamiętam. No właśnie, 1100. To jest, kurczę, 700 gramów na samej ramie, to jest po prostu przepaść, nie? No, tutaj jak powiedziałem, ten stery 1,8 cala, bardzo ważna rzecz. To jest najlepsze, co może być. Proste, bezproblemowe.
Pokaż więcej. No, indeksowana zmiana przełożeń, 7 przełożeń, ergonomiczna i bardzo wygodna. Zmiana biegów bez odrywania rąk od górnej części kierownicy. To jest bzdura, nie wiem w ogóle kto to napisał. To chyba jest opis na wszystkie na wszystkie rowery w sklepie, tak? To na pewno to nie ma takiej opcji, że to jest bez zdejmowania. Jednorzędowy prostszy w użyciu znacznie lżejszy, to prawda, jest na pewno prostszy i na pewno jest lżejszy, to się zgadzam z tym. Niż tej samej klasy dwurzędowy, tylko że no, może mieć lepszy po prostu dwurzędowy, on wcale nie są aż takie bardzo drogie. Tu jest, słuchajcie, 11 kg, a tam jest 9, no to widzicie, jest 2 kilo różnicy. Tu będzie taki fajny opis, poczekajcie, może znajdę. O, to jest mój ulubiony tekst. Właściwy rower na początek, bezpieczne opony, prosta zmiana przełożeń. Jedna tarcza, idealny na płaski i lekko pofałdowany teren. Z jedną tarczą nie pomylisz się przy zmianie biegów. No, <laughs> naprawdę, to się nazywa przekucie porażki w sukces. To jest to. To jest naprawdę ten, kto to pisał, to był bardzo osobą kreatywną. No i podziwiam takich ludzi. To tak jakby powiedzieć, że kupcie tępy nóż, na pewno od niego nikt się nie skaleczy. No także widzicie, podobne pieniądze i naprawdę to jest między tymi dwoma rowerami to jest po prostu przepaść, naprawdę. Tak jak mówię, ogólnie nie lubię inwestować nie wiadomo ile w ten rower, ale no, ten rower a tamten to jest po prostu dzień do nocy. No, także tyle. Jak już pewnie zauważyliście, jestem zwolennikiem używanych rowerów. Dlaczego ludzie boją się używanych rowerów, samochodów czy szczoteczek do zębów? W przypadku samochodów nikt nie wie, jak samochód był użytkowany. Ma kilka tysięcy części, które są ukryte i mało kto tak naprawdę się na tym zna. Naprawy bywają bardzo kosztowne. Samochody mogły być po kolizjach poskładane z trzech. Mimo tych zagrożeń osobiście jednak podejmuję to ryzyko i preferuję używane samochody, głównie z powodu ich ceny. Wracając do rowerów, nie opłaca się naprawiać rozbitków, a wszystkie sfatygowane części widać gołym okiem. Zatem nikomu nie będzie się chciało was oszukiwać. Niektórzy specjalnie kupują samochody, żeby robić w nich setki tysięcy kilometrów. W rowerach to raczej niemożliwe. Przeciętny użytkownik przez większość czasu przechowuje rower w piwnicy i jest zbyt leniwy, żeby jeździć nim 10 km do pracy czy na duże zakupy. Efekt tego jest taki, że przeciętna osoba robi na rowerze rocznie 100-200 km, podczas gdy najsłabsza część roweru, jaką jest niewątpliwie tani łańcuch, wytrzyma około 2-3 tysiące km. Z tego wynika, że minie 10 lat, by taki łańcuch nadawał się na śmietnik. Ile by kosztował taki łańcuch, gdy nie daj Boże traficie na stan agonalny? Około 50 zł. Można łatwo rozpoznać, czy łańcuch jest zardzewiały, czy wyciągnięty i tak dalej. Jeśli wydaje się Wam, że serwis rowerów jest drogi, to owszem, będzie drogi, pod warunkiem, że macie wynalazki w stylu tarcz hydraulicznych, 12 biegów, pneumatyczny amortyzator. Niezależnie czy chcecie wydać 2000 lub jeśli chcecie osiągnąć dokładnie taki sam efekt, czyli takie same prędkości, dystanse, czasy i wydacie 5000, bo po prostu lubicie mieć drogie rzeczy.
Decyzja należy do Was. Pamiętajcie jednak, że na rowerze, jak i w innych sportach, najważniejsze jest dobre nawodnienie organizmu. Także dokupcie od razu dwa bidony do roweru, to realnie zmieni wszystkie Wasze parametry jazdy. Cześć!